Bardzo proszę o zamknięcie tam drzwi, jeżeli można prosić. Otwieram jedenastą sesję Rady Miasta Trzebini siódmej kadencji. W związku z odejściem byłego burmistrza Trzebini, pana Adama Cebo, proszę o powstanie i czczenie burmistrza. Dziękuję. Stwierdzam prawomocność obrad i możliwość podejmowania uchwał wobec wymaganego kworum radnych. Witam radnych, witam burmistrza pana Adama Adamczyka i zastępców, panią Krystynę Barbarę Sienek, pana Jarosława Okoczuka, sekretarza skarbnika gminy, radnych powiatowych, przewodniczących rad osiedlowych i sołtysów, pracowników Urzędu Miasta oraz wszystkich przybyłych na obrady. W końcu pana, proszę pana burmistrza o zabranie głosu.
Proszę Państwa, ponieważ mieliśmy w sierpniu przerwę, zatem już jest ta możliwość, aby dzisiaj Państwu oficjalnie przekazać informację, że moim zastępcą od początku sierpnia został pan Jarosław Okociuk. Także to jest dzisiaj ten mój drugi pomagier. Basi nie zmieniam. Także tutaj bez zmian. I do końca pewnie kadencji też tak samo. Także tutaj co do pana Jarosława, to jest to kolejny przypadek młodej osoby. Jakoś wziąłem sobie za punkt honoru, to zresztą powiedziałem już na wstępie, że spróbuję przysposobić do, powiedzmy, rasowego samorządowca jakąś osobę młodą w gminie. Wcale nie powiedziałem, że jedną. Wcale nie trzeba być moim zastępcą, aby się przysposabiać, tylko trzeba chcieć. Kto ma życzenie, chce przyjść na moje lekcje, na moje wykłady, to go zapraszam.
Pan Okoczuk ma to od razu, jak to mówią, pod ręką. Inni niech się zgłoszą i powiedzą, my też chcemy być dobrymi samorządowcami. Czemu daj szansę tylko jednemu w gminie? Odpowiadam Państwu, proszę szukać młodych, gniewnych, którzy by chcieli być burmistrzami albo nawet dobrymi samorządowcami. Mogą z mojego doświadczenia skorzystać, które mam na pewno i nie potrzebuję, żeby je ktoś potwierdzał. Także jeszcze raz powracam do tego faktu. Pan Jarosław jest z wykształcenia magistrem ekonomii. Ma doświadczenie w pewnych takich już problemach związanych z działalnością firmy, a w samorządzie myślę, że też w jakiś sposób się nam tutaj będzie aktywizować. Również chcę zwrócić Państwa uwagę, że jest to taki polityczny aktywista. Trzy razy był ze mną w Sejmie. Skurczybyk nie chciał wyjść stamtąd. Mówię, chodź już, bo już jedziemy, się już będą zamykać powoli ten Sejm. A on tam jeszcze się kręci. I wiem, że mu tam dość pasuje. Ale to nie jest, ale to nie jest prowokacja, tylko taki sygnał, że obok tego faktu pan Jarek również wykazuje się taką właśnie aktywnością społeczną, ale i taką aktywnością trochę polityczną. A czas najwyższy, abyśmy się zastanowili, czy Trzebinia musi ciągle być w roli kopciuszka przy wybieraniu kandydatów na kandydatów, posłów, którzy by mieli być. Jednego się udało kiedyś wybrać, Arkita. Wszyscy żeśmy na jego plecach ręce trzymali, bo skubany nawet się wycofał w pierwszej, w pierwszym podejściu. To pamiętam. Był na liście trzeci i się wycofał. Przyszedł i powiedział, no wiecie, ja nie mogę. Ten go złapali za łeb. Zapisz się tam z powrotem na szóste, się zapisał i został posłem. Wszyscy żeśmy mu tam rękami pomagali, mówię, Rysiek, ja, Jasiu, Rychlik i Tadek miał bardzo dobry wynik w powiecie. No więc Libiąż już miał. Chrzanów
Ma.
właśnie ma, no i ma nadzieję. No a Trzebinia <laughs> może też naszykuje jakiegoś kogoś w imię faktu, że nie szukajmy, do czego my przynależymy, jak to mówili do Bacy, a Baca mówi, że do żadnej bandy nie należy. No więc już nie pomijam to, czy to się wiąże z jakąś konfiguracją polityczną, czy nie. Patrzmy na postać, którą byśmy w razie czego chcieli wykreować na takiego, powiedzmy, no jeszcze polityka już ponadgminnego. To nie jest prowokacja, jest to tylko sygnał, że pan Jarosław takie zacięcie przejawia. Także mam nadzieję, że ten przypadek da mi już tą satysfakcję, da mi ten efekt, że że ten mój plan takiego wykreowania młodej osoby w tej generacji naszych dzieci w tym przypadku mi się powiedzie. Dziękuję.
Dziękuję. Przystępujemy do rozpatrzenia y, zmian porządku obrad. Porządek obrad radni wcześniej otrzymali. <clears throat> Czy do projektu porządku obrad są uwagi bądź propozycje zmian składane <clears throat> przepraszam, w trybie obowiązujących przepisów ustawowych i statutowych? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do y, rozpatrzenia projektów uchwał. Pierwsza uchwała y, w sprawie zmian <clears throat> w uchwale, <clears throat> przepraszam, uchwale budżetowej gminy Trzebinia na rok dwa tysiące piętnasty. Projekt uchwały referuje skarbnik gminy pani Barbara Kozub. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, przygotowany projekt uchwały dotyczy zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące piętnasty. W załączniku numer jeden i załączniku numer dwa dokonujemy następujących zmian. Po stronie dochodów zwiększamy w wysokości dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy jedenastu złotych czterdzieści cztery grosze w dziale siedemset pięćdziesiąt osiem w związku z pismem Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego dotyczącym zwrotu części wydatków poniesionych w ramach Funduszu Sołeckiego za rok dwa tysiące czternasty. Środki te przeznaczamy na zmniejszenie dochodów w dziale siedemset pięćdziesiąt sześć w tej samej wysokości z tytułu podatku od nieruchomości od osób fizycznych. Po stronie dochodów i wydatków dokonujemy zwiększenia w dziale zero dziesięć w wysokości piętnaście tysięcy pięćset złotych yy, zgodnie z uchwałą Sejmiku Województwa Małopolskiego w sprawie udzielenia pomocy finansowej dla gmin z terenu województwa małopolskiego. Są to Bartnice, Bochnia, yy, Brzesko, Krzeszowice, Olkusz, Trzebinia na przeciwdziałanie skutkom działalności zwierząt łowczych w sprawie zawarcia umowy w wyżej wymienionym temacie. Po stronie dochodów w dziale siedemset pięćdziesiąt osiem i po stronie wydatków w dziale osiemset jeden dokonujemy tutaj zwiększenia w wysokości czterdziestu pięciu tysięcy złotych w związku z pismem ministra finansów przyznającym gminie Trzebinia środki z rezerwy części oświatowej subwencji ogólnej z przeznaczeniem na dofinansowanie jednostek samorządu terytorialnego w zakresie wyposażenia gabinetów profilaktyki zdrowotnej i pomocy przedlekarskiej w szkołach, placówkach, które mają zagwarantowane godziny płatne przez Narodowy Fundusz Zdrowia dla pielęgniarek lub lekarzy. Po stronie dochodów i wydatków w dziale osiemset jeden dokonujemy tutaj zwiększenia w wysokości osiem tysięcy siedemset siedemdziesiąt dwa złote w związku z otrzymaniem dofinansowania, y, na realizację zadań z zespołu szkół w Trzebini. Dotyczy to środków P C P R na zadanie w zakresie sportu, kultury, rekreacji i turystyki osób niepełnosprawnych. Chodzi o zorganizowanie projektu artystyczno-edukacyjnego pod nazwą piętnasty Powiatowy Festiwal Twórczości Integracyjnej Bliżej Siebie.
W następnej pozycji po stronie dochodów w dziale dziewięćset dokonujemy tutaj zwiększenia o kwotę cztery tysiące złotych w związku z otrzymaną dotacją z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w zakresie zbierania pojazdów wycofanych z eksploatacji i jednocześnie zmniejszamy o kwotę cztery tysiące złotych w związku z korektą dochodów z tytułu sprzedaży biletów wstępu na Balaton oraz opłaty parkingowej. Po stronie dochodów i po stronie wydatków dokonujemy zwiększenia o kwotę dwadzieścia tysięcy osiemset pięćdziesiąt złotych w dziale dziewięćset w związku z otrzymanymi dochodami powyżej planu z tytułu ochrony środowiska, który przeznaczamy na dotacje do ekologicznych urządzeń grzewczych dla osób fizycznych zamieszkałych na terenie gminy Trzebinia. I ostatnia pozycja, dokonujemy przeniesienia po stronie wydatków w wysokości pięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt trzy złote dwadzieścia trzy grosze w dziale osiemset pięćdziesiąt dwa w związku z pozostałością środków na wkład własny w projekcie Zielone Światło dla Młodzi w gminie Trzebinia po jego rozliczeniu oraz zabezpieczenia tych środków na pomoc dla osób, które, których dochody przekraczają nam kryterium dochodowe. Bardzo proszę Wysoką Radę o przyjęcie projektu uchwały.
Dziękuję. Opinię komisji referuje y, przewodniczący Komisji Budżetu i Finansów, pan Maciej Koc. Bardzo proszę.
Komisja Budżetu i Finansów popiera projekt uchwały. Komisja Rozwoju Gospodarczego i Przedsiębiorczości zapoznała się z projektem uchwały. Komisja Prawa i Ochrony Środowiska pozytywnie ocenia projekt uchwały. Komisja Rewizyjna oraz Komisja Edukacji i Kultury zapoznała się z projektem uchwały oraz Komisja Sportu, Rekreacji i Spraw Socjalnych, Zdrowia, Sportu, Edukacji i Spraw Socjalnych oraz Klub Radnych Dialog i Porozumienie zapoznała się z projektem uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Czy do tej uchwały są jakieś pytania Państwa? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście radnych obecnych.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Kolejna uchwała w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego piątego. Projekt uchwały referuje pani skarbnik Barbara Kołczuk. Proszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, przygotowany projekt uchwały dotyczy zmian w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące dwudziestego piątego. Tutaj w paragrafie pierwszym przyjmujemy w wieloletniej prognozie finansowej nową treść załącznika numer jeden o treści jak załącznik numer jeden do niniejszego projektu uchwały oraz przyjmujemy w W P F-ie nową treść załącznika numer dwa o treści jak załącznik numer dwa do niniejszego projektu uchwały. Wiąże się to z wcześniej wprowadzonymi zmianami y, zwiększającymi dochody budżetu i zmniejszającymi wydatki budżetu, czyli tutaj głównie ulega zmianie załącznik numer jeden W P F. Bardzo proszę Wysoką Radę o przyjęcie projektu uchwały.
Dziękuję. Opinię referuje przewodniczący pan Maciej Kot. Proszę.
Dziękuję. Komisja Budżetu i Finansów popiera projekt uchwały. Komisję Rozwoju Gospodarczego i Przedsiębiorczości, Komisja Prawa i Ochrony Środowiska, Komisja Rewizyjna, Komisja Edukacji i Kultury, Komisja Zdrowia, Sportu, Rekreacji i Spraw Socjalnych oraz Klub Radnych Dialog i Porozumienie zapoznały się z projektem uchwały.
Dziękuję. Czy do tej uchwały jakieś pytania Państwo radni macie? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście radnych.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Kolejna uchwała jest w sprawie zmiany uchwały numer osiem przez siedemdziesiąt trzy przez siedem przez dwa tysiące piętnaście Rady Miasta Trzebini z dnia dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące piętnastego roku w sprawie pomocy finansowej dla województwa małopolskiego. Projekt uchwały referuje naczelnik Wydziału Rozwoju Gminy pani Krystyna Duda.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, w związku z przyjętą uchwałą Rady Miasta Trzebinia z dnia dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące piętnastego w sprawie pomocy finansowej dla województwa małopolskiego na realizację zadania pod nazwą Wykonanie chodnika prawostronnego w ciągu drogi wojewódzkiej nr siedemdziesiąt dziewięć siedemset dziewięćdziesiąt jeden w miejscowości Lgota wraz z zatokami autobusowymi. Dotyczyło to wykonania projektów budowlanych i wykonawczych. W dniu siedemnastego czerwca bieżącego roku została zawarta umowa, w której określono szacunkową wartość zadania dwadzieścia pięć tysięcy. Sfinansowane po pięćdziesiąt procent przez województwo małopolskie i gminę Trzebinia, czyli w wysokości po dwanaście tysięcy pięćset każda ze stron. W trakcie przeprowadzonego postępowania przetargowego przez Zarząd Dróg Wojewódzkich okazało się, że zabezpieczone środki na wykonanie tego zadania są niewystarczające, ponieważ najkorzystniejsza oferta wynosiła pięćdziesiąt jeden tysięcy sześćset sześćdziesiąt złotych. W związku z tym Zarząd Dróg Wojewódzkich w Krakowie wystąpił z pismem, przesyłając projekt aneksu do zawartej umowy i po prostu wynosiłoby to dofinansowanie po dwadzieścia pięć tysięcy osiemset trzydzieści złotych. W związku z powyższym brakujące środki wynoszą dwadzieścia sześć tysięcy sześćset sześćdziesiąt złotych. Zachodzi konieczność zabezpieczenia dodatkowych środków w wysokości trzynaście tysięcy trzysta, czyli po pięćdziesiąt procent oczywiście każda ze stron. Wydatki te mogą zostać pokryte z oszczędności po przeprowadzonych postępowaniach przetargowych na drogach gminnych. Proszę Wysoką Radę o przyjęcie uchwały. Projektu uchwały.
Dziękuję. Opinię komisji referuje pan przewodniczący Maciej Kot. Bardzo proszę.
Komisja Budżetu i Finansów, Komisja Rozwoju Gospodarczego i Przedsiębiorczości oraz Komisja Rewizyjna popiera projekt uchwały. Komisja Edukacji i Kultury, Komisja Zdrowia, Sportu, Rekreacji i Spraw Socjalnych oraz Klub Radnych Dialog i Porozumienie zapoznała się z projektem uchwały.
Dziękuję. Czy do tej uchwały jakieś pytania Państwo radni macie? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały?
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście tak.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Kolejna uchwała w sprawie zmian w załączniku numer jeden do uchwały Rady Miasta Trzebini z dnia trzydziestego marca dwa tysiące piątego roku w sprawie uchwalenia regulaminu udzielania pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów zamieszkałych na terenie gminy Trzebinia. Projekt uchwały referuje specjalista Trzebińskiego Centrum Administracyjnego pani Marzena Kuras. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, w związku ze zmianami w ustawie o pomocy społecznej kryterium dochodowego, które jest jednocześnie kryterium dochodowym uprawniającym do przyznania pomocy materialnej o charakterze socjalnym w formie stypendium szkolnego. Zmiana ta dokonuje się rozporządzeniem Rady Ministrów z dnia czternastego lipca dwa tysiące piętnastego roku w sprawie zweryfikowanych kryteriów dochodowych oraz kwot świadczeń pieniężnych z pomocy społecznej. I będzie to zmiana z kryterium czterysta pięćdziesiąt sześć złotych na pięćset czternaście złotych i wejdzie ona w życie pierwszego października oraz zmiany wysokości zasiłku rodzinnego, który stanowi równocześnie podstawę do wyliczenia minimalnej i maksymalnej kwoty stypendium dla uczniów, dokonanej rozporządzeniem Rady Ministrów z dnia siódmego sierpnia dwa tysiące piętnastego roku w sprawie wysokości dochodu rodziny albo dochodu osoby uczącej się stanowiących podstawę ubiegania się o zasiłek rodzinny i specjalny zasiłek opiekuńczy, wysokości świadczeń rodzinnych oraz wysokości zasiłku dla opiekuna. Będzie to zmiana ze stu sześciu złotych na sto osiemnaście złotych. Wejdzie ona w życie z dniem pierwszego listopada. Zasadne jest dostosowanie dotychczasowego regulaminu do obowiązujących przepisów. W związku z powyższym proszę o przyjęcie projektu uchwały.
Dziękuję. Opinię komisji referuje przewodnicząca Komisji Edukacji i Kultury pani Katarzyna Majewska.
Komisje Edukacji i Kultury, Budżetu i Finansów, Rozwoju Gospodarczego i Przedsiębiorczości, Prawa i Ochrony Środowiska popierają projekt uchwały. Pozostałe komisje i klub radnych zapoznały się z projektem uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Czy do tej uchwały pytania Państwo macie? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały?
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Kolejna uchwała w sprawie wyrażenia zgody na wykup na rzecz gminy Trzebinia prawa użytkowania wieczystego nieruchomości położonej w obrębie Trzebinia, będącej w użytkowaniu wieczystych usług komunalnych Trzebinia spółka z o o z siedzibą w Trzebini. Projekt uchwały referuje naczelnik Wydziału Geodezji i Gospodarki Nieruchomościami pan Paweł Kobus. Bardzo proszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado. Projekt uchwały dotyczy wykupu na rzecz gminy Trzebinia prawa użytkowania wieczystego nieruchomości oznaczonej w operacie ewidencji gruntów obrębu Trzebinia numerami geodezyjnymi czternaście siedemdziesiąt siedem o powierzchni dwieście sześćdziesiąt siedem metrów kwadratowych, siedemdziesiąt sześć przez dziewięć o powierzchni dwieście dziewięćdziesiąt sześć metrów kwadratowych, siedemdziesiąt dziewięć przez jeden o powierzchni tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery metry kwadratowe, położonej w Trzebini przy ulicy Rynek osiemnaście wraz z prawem własności posadowionych na niej budynku administracyjnego biurowe, administracyjno-biurowego oraz budowli. Całość nieruchomości objęta jest księgą wieczystą, e, pięćdziesiąt trzy czterysta osiem przez osiem. E, nieruchomość będąca w użytkowaniu wieczystych usług komunalnych Trzebinia spółka z o o, stanowiąca własność gminy Trzebinia. Łączna powierzchnia działek wynosi dwadzieścia cztery ary dwadzieścia siedem metrów kwadratowych. Działka numer czternaście siedemdziesiąt siedem obręb Trzebinia zabudowana jest budynkiem administracyjno-biurowym o powierzchni użytkowej pięćset siedemdziesiąt pięć metrów dwadzieścia jeden setnych metra kwadratowego, w którym mają siedzibę między innymi usługi komunalne Trzebinia spółka z o o. Ponadto w budynku udostępnione są pomieszczenia na parterze na działalność organizacji pozarządowych. Natomiast na działkach siedemdziesiąt sześć przez dziewięć i siedemdziesiąt dziewięć przez jeden znajduje się droga dojazdowa urządzone na miejsca postojowe dla samochodów zieleńce i trawniki. Teren nieruchomości jest częściowo ogrodzony, stan zagospodarowania jest dobry. Tutaj tytułem korekty, proszę Państwa, tego uzasadnienia chciałbym dodać, że wykupiony budynek będzie przeznaczony na wydzierżawienie lub wynajem pomieszczeń dla podmiotów zewnętrznych, między innymi usługi komunalne Trzebinia spółka z o o, notariusz, M Z N, spółka z o o oraz organizacji pożytku publicznego działających na podstawie ustawy o działalności pożytku publicznym i wolontariacie. Ponadto budynek będzie służyć, e, do sprzedaży opodatkowanej. E, Szanowni Państwo, projekt nie budzi zastrzeżeń pod względem formalno-prawnym. Proszę o przyjęcie projektu uchwały.
Dziękuję. Opinię komisji referuje zastępca przewodniczącego Komisji Rozwoju Gospodarczego i Przedsiębiorczości pani Barbara Paszczak. Bardzo proszę.
Komisja Rozwoju Gospodarczego i Przedsiębiorczości zapoznała się z projektem uchwały i prosi o podanie celu wykupu. Ponieważ dostaliśmy dokładne informacje, jak to będzie przebiegać, więc komisja podejmie tutaj decyzję. Następnie Komisja Budżetu i Finansów zapoznała się z projektem uchwały. Decyzja zostanie podjęta na sesji. Komisja Prawa i Ochrony Środowiska zapoznała się z projektem uchwały. Komisja Rewizyjna zapoznała się z projektem uchwały. Komisja Edukacji i Kultury zapoznała się z projektem uchwały. Komisja Zdrowia, Sportu, Rekreacji i Spraw Socjalnych zapoznała się z projektem uchwały i prosi o podanie ceny wykupu. Również na spotkaniu dostaliśmy dokładną informację, jak to będzie wyglądał. W związku z tym podejmą na sesji radni z tej komisji decyzję i Klub Radnych Dialog i Porozumienie zapoznał się z projektem uchwały.
Dziękuję bardzo. Czy w tej sprawie jakieś pytania Państwo macie? Proszę bardzo, pan Maciej Koczuk.
W imieniu klubu, przepraszam, w imieniu Komisji Budżetu i Finansów, ponieważ otrzymaliśmy wyjaśnienia ze strony pana burmistrza, nie budzi to u nas żadnych zastrzeżeń i popieramy projekt uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Zatem przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały?
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście radnych.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Przechodzimy do następnej uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wykup na rzecz gminy Trzebinia prawa użytkowania wieczystego nieruchomości położonej w obrębie Trzebionka, będącej w użytkowaniu wieczystym Miejskiego Zarządu Nieruchomości Spółka z o o w Trzebini. Projekt uchwały referuje pan naczelnik Paweł Kowalczyk. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, projekt uchwały dotyczy wykupu na rzecz gminy Trzebinia prawa użytkowania wieczystego nieruchomości oznaczonej w operacie ewidencji gruntów obrębu Trzebionka numerami geodezyjnymi tysiąc sto sześćdziesiąt osiem przez osiem o powierzchni trzysta sześćdziesiąt metrów kwadratowych, tysiąc sto sześćdziesiąt osiem przez dwanaście o powierzchni sto dziesięć metrów kwadratowych, tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć przez pięć o powierzchni trzydzieści metrów kwadratowych, tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć przez osiem o powierzchni pięćdziesiąt metrów kwadratowych, tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć przez jedenaście o powierzchni pięćdziesiąt metrów kwadratowych, tysiąc sto siedemdziesiąt jeden przez cztery o powierzchni pięćdziesiąt sześć metrów kwadratowych oraz tysiąc sto sześćdziesiąt osiem przez sześć o powierzchni sto dziewięćdziesiąt sześć metrów kwadratowych wraz z prawem własności posadowionych na niej budowli. Całość nieruchomości objęta księgą wieczystą K R jeden C łamane przez osiemdziesiąt cztery osiemset cztery łamane przez zero, będącej w użytkowaniu wieczystym Miejskiego Zarządu Nieruchomości spółka z o o, stanowiącej własność Skarbu Państwa. Łączna powierzchnia działek wynosi osiemset pięćdziesiąt dwa metry kwadratowe. Wyżej wymienione działki, oprócz działki jedenaście sześćdziesiąt osiem przez sześć, zajęte są pod drogę dojazdową przy ulicy Kruczkowskiego w Trzebini. Jest to droga ogólnodostępna, którą odbywa się dojazd między innymi do krytej pływalni oraz, oraz wspólnoty mieszkaniowej. Natomiast działka numer jedenaście sześćdziesiąt osiem przez sześć zajęta jest pod część ulicy Kruczkowskiego i powyższy wykup służy regulacji, y, przebiegu tej drogi. Biorąc pod uwagę powyższe, projekt należy uznać za zasadny. Y, proszę o przyjęcie projektu uchwały.
Dziękuję bardzo. Opinię komisji referuje pani Barbara Paszcza, zastępca przewodniczącego komisji. Bardzo proszę.
Komisja Rozwoju Gospodarczego i Przedsiębiorczości zapoznała się na spotkaniu z projektem uchwały, ale po, również po otrzymaniu dokładnych wyjaśnień komisja popiera projekt uchwały. Komisja Budżetu i Finansów zapoznała się z projektem uchwały. Komisja Prawa i Ochrony Środowiska zapoznała się z projektem uchwały. Komisja Rewizyjna zapoznała się z projektem uchwały. Komis-, Komisja Edukacji i Kultury zapoznała się z projektem uchwały. Komisja Zdrowia, Sportu, Rekreacji i Spraw Socjalnych zapoznała się z projektem uchwały i Klub Radnych Dialog i Porozumienie zapoznał się z projektem uchwały.
Dziękuję. Czy do tej uchwały jakieś uwagi Państwo radni macie? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście radnych.
Dziękuję. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Kolejna uchwała w sprawie wyrażenia zgody na wykup na rzecz gminy Trzebinia nieruchomości oznaczonej w operacie ewidencji gruntów obrębu Siersza numerem geodezyjnym sto trzydzieści trzy przez sześć stanowiącej własność osoby fizycznej. Projekt uchwały referuje pan naczelnik Paweł Korpiak. Proszę.
Szanowni Państwo, projekt uchwały dotyczy wykupu na rzecz gminy Trzebinia nieruchomości oznaczonej w operacie ewidencji gruntów obrębu Siersza numerem geodezyjnym sto trzydzieści trzy przez sześć. Powierzchnia działki trzydzieści jeden metrów kwadratowych. Działka objęta jest księgą wieczystą K R jeden C pięćdziesiąt osiem sześćset osiemdziesiąt jeden łamane przez zero i przedmiotowa działka stanowi własność osoby fizycznej. Działka numer sto trzydzieści trzy przez sześć o powierzchni trzydzieści jeden metrów kwadratowych zajęta jest pod część ulicy dwudziestego drugiego stycznia.
Wykup przedmiotowej działki pozwoli na uregulowanie ulicy dwudziestego drugiego stycznia. Biorąc powyższe pod uwagę, projekt uchwały należy uznać za zasadny. Proszę o przyjęcie projektu uchwały.
Dziękuję. Opinię referuje pani Barbara Paszcza. Bardzo proszę.
Komisja Rozwoju Gospodarczego i Przedsiębiorczości popiera projekt uchwały. Komisja Budżetu zapoznała się z projektem uchwały. Komisja Prawa i Ochrony Środowiska zapoznała się z projektem uchwały. Komisja Rewizyjna zapoznała się z projektem uchwały. Komisja Edukacji i Kultury zapoznała się z projektem uchwały. Komisja Zdrowia, Sportu, Rekreacji i Spraw Socjalnych zapoznała się z projektem uchwały. Klub Radnych Dialog i Porozumienie zapoznał się z projektem uchwały. Pani Przewodnicząca, w związku z tym, że pozostałe uchwały również do, dotyczą spraw geodezyjnych i mają taką samą opinię jak ta, którą w tej chwili podejmujemy, w związku z tym proszę przyjąć to.
Dobrze, dziękuję bardzo. Czy do tej uchwały Państwo radni macie jakieś pytania? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem uchwały?